Cześć, to Wacław, Życie Poczciwe. Witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam mój ulubiony posiłek niskowęglowodanowy, który ostatnio bardzo często jem, który Wam polecam też sobie robić. Jak niskowęglowy posiłek to mięcho, a jak fajne, tłuste mięcho to karkówka. I taką karkówkę sobie weź, kup i kup sobie jej około kilo. I co? Kroimy w plastry i delikatnie, bardzo delikatnie bijemy je. Nie za mocno, żeby nie były za szerokie, ale troszkę, żeby tylko się trochę rozszerzyły. Dobra, mamy pokrojone. Teraz jak już to trochę ubiliście, ułożymy to, jak macie Thermomixa na tak zwanej waromie. Jak macie innego Lidlomixa czy coś w tym stylu, to na odpowiedniku tego. I teraz trochę to trzeba popieprzyć i posolić wedle uznania. Tam to odłożyliśmy, teraz trochę mniej ketogenicznych rzeczy. Cebula, czosnek i mielimy. Dwie łyżeczki koncentratu pomidorowego, żeby to miało ten super pomidorowy smaczek. Troszkę grzybów suszonych i z 3 suszone śliwki. Możesz dać więcej, no ale to nie jest ketogeniczne jedzenie, także tylko troszkę dla smaku. I teraz jeszcze około pół litra, 450 ml wody, żeby się fajnie zrobiło na parze nam to.
Gdy to zrobiliśmy, teraz pozostaje nam dać tą piękną karkóweczkę na górę. Jest taka fajna, trochę sucha, nie? Trochę sucha. Trzeba ją trochę podlać olejem. Wtedy będzie jeszcze lepsza i jeszcze bardziej ketogeniczna, czego chcemy. Także podleję trochę ją olejem. Wiesz co, generalnie to dobrze by było sobie nawet ją zamarynować wcześniej, wtedy będzie jeszcze lepsza, jeśli to możliwe. Jeszcze lepsza. Ale ja często nie marynuję jej wcześniej, tylko robię ją tak, w ostatniej chwili i też jest wyborna. Następnie przykrywamy, ustawiamy waromę, jeśli masz Thermomixa, to zresztą ten przepis będziesz miał. Varoma 40 minut, obroty 1. I cóż, gotuje nam się na parze i za 40 minut będzie wyborna karkóweczka, która się robi z tego fajnie, z tego wywaru, co tam zrobiliśmy na dole. A ta woda, gdy wyparuje, sprawi, że będziemy mieć taką gęstą mieszankę, którą wystarczy zmiksować i wychodzi taki wyborny sos, bo jeszcze to wszystko z góry kapie na dół, rozumiesz? I robi się ten smak tego sosu, bez mąki, bez niepotrzebnych rzeczy. Gęsty, wspaniały, super smaczny, ketogeniczny, niskowęglowodanowy. Same warzywka, trochę grzybów i 3 śliweczki. Naprawdę. Pokażę Wam, jak będzie gotowe. Bum, bum, bum. Dobrze, gotowanie na parze dobiegło końca. O, co to jest za karkóweczka wyborna. Dobrze, teraz gdy to dobiegło końca, zdejmujemy przystawkę z pyszną karkówką. W zasadzie nawet już możesz zjeść tą karkówkę taką, jaka była, taka jaka jest tam na parze zrobiona i tak jest wyborna. Ale my zrobimy jeszcze inną rzecz, bo zobacz, mamy tam pyszny tłuszczyk, który skapnął z karkówki. Mamy tam te śliwki, mamy tam te grzyby, mamy tam tą cebulkę, która 40 minut się gotowała. I teraz po prostu przez minutkę blendujemy to w naszym garnku za 5K, czyli Thermomixie, i później mamy wyborny sos do tej karkóweczki. Oto i gotowe danie. Wyborna karkówka po karkonosku z kiszonym ogórem. I to jest moje ulubione ketogeniczne danie, które ostatnio kocham jeść, kocham robić i kocham się nim cieszyć. Spróbuj, może tobie też zasmakuje. Pozdrawiam, na razie.